Halo, halo.
<laughs> Skąd jesteś?
Siema.
Siema.
Jak masz na imię?
E, hej, jestem Wojtek z Olsztyna.
Cześć Wojtek z Olsztyna.
Siema, Wojtek z Olsztyna. Do kogo masz pytanko?
E, do ciebie, do ciebie mam pytanko.
Uuu. A jakieś poddymiające czy co? Jakie?
E, można tak powiedzieć.
No dobra, dawaj.
<laughs> No to mam pytanie, jeśli chodzi o tą opinię, ponieważ e, tak troszeczkę jedziesz Natana, że, że nagrywał z Agatą, chciał e, poprawić relacje z Agatą, nabija sobie wyświetlenia. No to co sądzisz o Nitrze? Bo Nitro ciągle też mówił, żeby kancelować Fagatę, a nagle wyjeżdża z filmem, na którym, no nie oszukujmy się, zrobił bardzo dużo wyświetleń i, i zyskał na tym.
Chodzi ci o wywiad, czy o ten, yy, czy o ten, co mówił Natan, jakiś tych karcianek?
Pewnie o wywiad.
O wywiad ci chodzi, ten długi, godzinny?
E, Chodzi mi o wywiad Nitra. Tak, tak, no wywiad Nitra.
Yy, hmm. Wiesz, z tego co wiem, no to on podszedł do tego... Yy, znaczy powiem swoje zdanie, nie? Fagata szukała kogoś, żeby właśnie wystąpić u niego, żeby jakoś się wybronić. Yy, Wiem, że Boxdel w aferkach odmówił, natomiast Nitro przyjął tą propozycję. Ja tam wiem, że chyba duże, dużo miał do powiedzenia tam menadżer aktualny Fa- Fagaty, on się tam chyba zna dobrze z Nitrem. Jednak czy wybronił Fagatę? Chyba ją jeszcze bardziej pogrążył. Natomiast czy, czy Nitro głosił gdziekolwiek, że właśnie Fagata ma być delejtowana z internetu?
No tak, tylko, tylko,
Bo jeżeli tak, no to faktycznie hipokryzja. Tylko czy on tak mówił? Tak mówił Natan na pewno, a czy Nitro tak mówił, to ja nie wiem.
no
Trzeba było...
chodzi mi potem, że po prostu już, już potem, po tym filmie też już normalnie nagrywał, e, Fagata się pojawiała w odcinkach Nitra, więc to też tak e, niezbyt, niezbyt dobrze.
No, no to moje stanowisko jest takie. Uważam, że zrobił bardzo źle, dlatego oficjalnie wyzywam go do walki na Fame M M A.
Na hype M M A.
E, nie, wie, wiesz co, tutaj to, to jest też właśnie cie, ciekawa przekmina, to zaraz do, do Wiki zadam to pytanie, bo wiem, że ona ma inny stosunek do tego. Moje osobiście, to co ja uważam, ja to gadałem Fagacie, też to głosiłem u mnie na story ostatnio, to zostałem o to skrytykowany. Mi wciąż brakuje jakichś takich wyjaśnień ze strony, w ogóle ile my już ten temat wałkujemy, nie?
No właśnie.
To się chyba opłaciło mimo wszystko.
Ale promo Fagaty tutaj leci niezłe.
Tak, tak.
<laughs>
E, ja uważam, że wciąż brakuje jakiegoś filmu, że ona siada i opowiada widzom i ona zawsze mi mówi, a ja nie mam ich za co przepraszać. No ale kurde, to jaki teraz jest wydźwięk tego wszystkiego? Że wykorzystała, a dalej sobie funkcjonuje w internecie. I to jest zły ten wpływ na te młode dziewczynki, co sobie patrzą i o, wykorzystała, trochę ludzie pogadali i leci dalej, nie?
Dokładnie tak samo mówiłem właśnie. Ja tak samo na moim vlogu mówiłem właśnie, identycznie, że
I mi to przeszkadza.
Właśnie
Identycznie wszystko.
tak, przysięgam ci, dosłownie tak samo powiedziałem.
też, też mam taką opinię, ponieważ Nitro, Nitro nagrał ten, ten, ten wywiad i tak naprawdę ten wywiad nic nie dał. I nic, no No, nic nie zmienił tak naprawdę.
No tak, ja uważam, że wywiad nawet tam pogrążył. Ja, na, ja gadałem Fagacie, że y, jak idziesz do kogoś na wywiad, no to gadaj wszystko. Takie jest moje stanowisko. Fagata się z moim stanowiskiem nie zgadza, ona uważa, że już y, to wszystko powinno iść dalej i też zauważam taką tendencję w internecie, że y, ludzie już właśnie mówią, żeby jej odpuszczać. Ja natomiast uważam wciąż, że ona powinna nagrać, bo każdy popełnia błędy. Natan popełnia błędy, jeszcze się przekonacie w tym programie, jakie kurwa mocne. Y, że dziwne rzeczy, jeszcze ci tego nikt nie wyciągnął, ale zaraz będzie wyciągane.
O kurwa.
<laughs>
<laughs> Ale złomowanie będzie.
Czy złomowanie, nie wiem.
Lekkie może.
Takie jest moje stanowisko, ale widzisz, właśnie taki jest internet. Ci influencerzy robią wszystko. Ja też jako kanał komentarzy nie wiem, jak się mam zachowywać. Wiesz, jedni reklamowali skamy, przeprosili, no to czego można żądać więcej? I jednak, wiesz, przeprosili. Ja uważam, że właśnie Fagata też powinna coś tam nagrać, ale świat pokazuje influencerów, że widzowie już są trochę za nią, bronią jej, ma wciąż, wciąż swoje grono odbiorców, ale inne zdanie niż my ma siedząca po mojej lewicy, a waszej prawicy, <laughs> tak, Wiki. Ty na przykład twierdzisz, że Fagata nie, powinno być jej wybaczone, bo oglądałem jeden z twoich wywiadów. Dlaczego tak uważasz?
Dlaczego tak uważam? Ponieważ uważam, że to też po części
Dziękujemy widzu za telefon, bo słyszałem, że, że, cię, że, że się
Cześć.
to nie jest jakby nasza sprawa, takie mam zdanie.
rozłączyłeś albo ciebie rozłączono.
Po drugie, to było już kilka lat temu i powiem z autopsji jakby mam...
Jak kilka lat temu.
Ale to już się zrobiła sprawa publiczna.
No teraz już tak, ale na początku to nie była tak jakby sprawa obcych ludzi z
Czyli
No tak, ale to teraz
internetu.
uderzasz tym w Maszę, tak?
wyszło.
Że y, dlaczego...
Ale czemu Maszę?
Nie, no to, że ona to udostępniła...
Przecież Masza właśnie jest moim zdaniem bardziej poszkodowana w tym wszystkim.
Ale nie, bo ona mówi, że, yy, że to wiesz, sprawa była...
Uważam, że to powinno zostać między nimi, bo bardzo często kobiety, ja wiem na przykładzie moim, jak moje koleżanki się do mnie odzywają, jak sobie żartują i tym podobne.
Pry...
Wiem, że ona wdrożyła ten plan, udało jej się i tym podobne.
A to nie było tak, że właśnie wykradli Maszy pamiętnik i że...
Nie wiem, nie interesuje mnie ta sprawa, szczerze mówiąc.
No to czemu się wypowiadasz?
No bo zadał mi tutaj Sylwester pytanie, co sądzę o tym.
No tak, ale wiesz, ale że, że na wywiadzie się wypowiadałaś.
Yy...
No to mogłaś powiedzieć, że mnie nie wiem o co chodzi, nie interesuje mnie ta sprawa.
A nie, to był y, z Szeją też odcinek. Pytała się, czy powinno się wybaczyć Fagacie, czy nie chyba,
No to myślałem, że wywiad, to przepraszam.
Nie, no ale wywiad, ja
coś takiego.
A,
Nie jestem
taki wywiad sobie miała.
okej, okej.
pewna, czy powinno się wybaczyć Fagacie, czy nie. Uważam, że tak, ponieważ tak jak mówię, no była, tam też powiedziałam, młoda, głupia.
Wiesz co, wybaczyć?
Każdy ma prawo popełniać błędy, ty też wiele błędów popełniłeś i wła- Ale to dopiero teraz, ale tak naokoło opowiadałeś o tym wszystkim, więc myślę, że Agata w końcu też zdecyduje się...
Tak, i ja się do nich przyznaję i przepraszam często. No tak, ale jakby, ale jakby sa sam z siebie też przeprosiłem, jeżeli chodzi o to plucie. Ja sam z siebie stwierdziłem, że kurwa chcę
Mhm.
Ja tutaj nie zawieram na razie strony,
przeprosić.
No to...
podoba mi się
A wiesz,
Mhm.
wasza rozmowa.
no trochę to jest takie też nie w porządku, bo jak powiedział Sylwester, yy, najbardziej mi też chodziło o to, że nieważne komu ona to zrobiła teraz.
W tej sytuacji. Nieważne komu to zrobiła, ale ważne, że ona się do tego nie odniosła, że nie powiedziała, nawet nie skłamała, bo okej, jeżeli nie czuje żadnej wyrzutów sumienia, nie czuje pokory, nie skłamała, żeby po prostu te dzieci, które to oglądają, nie pomyślały sobie, że jest to normalne. Ona mogła skłamać dla tych po prostu dzieci.
Mhm. Jasne, ja też mam inne wartości, inne wartości wyznaję. Ja osobiście na przykład bym tak nie zrobiła i też uważam, że to jest złe, ale uważam, że ona w tym momencie już jakby po tej całej nagonce to uważam, że stało się to tak popularne, że jasne, powinna jakby nagrać, tak jak Sylwester mówi, film, przeprosić wszystkich, aczkolwiek uważam, że jedyną osobą poszkodowaną w tej sytuacji jest sam...
Każdy, każdy z, przepraszam, okej.
Yy, wypadło mi z głowy.
Stewart.
Stewart, przepraszam, właśnie.
Moim zdaniem Stewart jest naj, znaczy jest poszkodowany, ale najmniej istotny w tym wszystkim.
I skoro on jej wybaczył, to to nie jest nasza sprawa, ja tak, uzna- ja tak uważam. Mm.